Tak.
Panie Ewo, zobaczy. Ten królik ten w samochodzie pani opony pozjadał.
Kto?
No ten królik.
Ten królik?
Tak. No przed chwilą zobaczy, w samochodzie nie ma ten.
Ale, ale to, to pana królik, no to ten.
Opony pozjadał. No.
No kurde, no.
Zobaczy, pół, pół opony nie ma. <laughs> Ale...
No. To pan będzie musiał odkupić mi te pół, <laughs> te opona, nie pół, tylko całą.
A czemu ja?
No bo to pana królik.
Nie zobaczę, on temu taki gruby.
No.
A teraz o, przyszedł i drzewko panie zje.
No właśnie, wszystko pozjadają drzewka, ten, weźmie pan je zabierzesz, czy co?
No. A ja nie mam gdzie.
Jak to nie ma pan gdzie.
No bo mieszkanie wynajęłem, to teraz nie mam gdzie. A tutaj u pani teraz mieszkam w tym domku.
No ale, ale króliki to pan może w klatkę włożyć.
No. No gdzie w klatkę? Niech biega. Dobrze mu tak. Dobrze.
No ja wiem, że mu tutaj dobrze.
Dobrze, niech opony pozjada w samochodzie, pani, to dobrze.
No muszę samochód zabrać.
No. Nie chciała pani mnie do domu wziąć, to teraz ma.
<laughs>